Public relations przede wszystkim nie powinien być utożsamiany ze sztuką kształtowania wizerunku, tylko z zarządzaniem komunikacją każdej organizacji. Zarządzanie komunikacją oznacza także wykorzystanie wszystkich dostępnych mediów, w tym mediów w sensie środków społecznego przekazu, ale nie tylko, ponieważ specjaliści od PR-u powinni umieć poza prasą, radiem, telewizją także przygotowywać sami swoje własne media i umieć nie tylko z nich korzystać, ale także umieć dotrzeć tymi mediami do swoich odbiorców. Ucząc o public relations, także wykorzystujemy jeszcze wiedzę z zakresu marketingu medialnego, przez co rozumiemy, że tą organizacją komunikującą się w swoim własnym imieniu może być także przedsiębiorstwo medialne. I to przedsiębiorstwo medialne to może być oczywiście sieć telewizyjna, sieć radiowa, może być właśnie koncern prasowy, czy jakikolwiek właśnie wydawca, czyli właściciel jakiegokolwiek medium. I wówczas właśnie public relations zajmujemy się charakterystyką tego właśnie przedsiębiorstwa, jak i tego, co to przedsiębiorstwo robi, w jaki sposób opowiada czy komunikuje się ze swoim najbliższym otoczeniem.